Ten chłopak zmarł dwanaście lat temu, ale pewnego dnia niespodziewanie obudził się na dachu swojej szkoły. Czuł się tak, jakby tylko na chwilę zasnął. Gdy zdał sobie sprawę, że lekcje zaraz się zaczną, szybko zbiegł na dół i wszedł do klasy. Ale nikogo tam nie rozpoznał. Pomyślał, że trafił do złej sali. Wtedy weszła nauczycielka i zamarła na jego widok. Miał na sobie stary szkolny mundurek sprzed dwunastu lat. Uznała, że to jakiś żart albo głupi prank i miała już wzywać ochronę. Chłopak zaniepokoił się całą sytuacją, uciekł ze szkoły. Na zewnątrz spojrzał na kalendarz. Był rok dwa tysiące siedemnasty. Zszokowany pomyślał, przecież niedawno był dwadzieścia zero pięć. Czy on naprawdę przespał dwanaście lat? Pobiegł do domu, ale kiedy otworzył drzwi, nic nie było takie jak dawniej. Ani rodziny, ani znajomych rzeczy, tylko obcy ludzie i puste, nieznane pomieszczenia. W tym momencie pojawił się nowy właściciel domu, uznał chłopaka za włamywacza. Ten próbował mu wyjaśnić, że tutaj mieszkał, ale mężczyzna nie chciał słuchać i zadzwonił po policję. Przerażony chłopak odruchowo odepchnął go, a tamten przeleciał kilka metrów dalej. Chłopak sam nie mógł uwierzyć w to, co zrobił. Skąd miał taką siłę? Zaczął panikować, próbując wszystko jakoś naprawić, lecz właściciel uderzył go kijem w głowę. Po chwili obudził się w szpitalu. Policjanci zapytali o jego imię i datę urodzenia. Odpowiedział: jestem David. Urodziłem się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Funkcjonariusze byli w szoku. Według tego miałby mieć trzydzieści jeden lat. Jak to możliwe? Byli pewni, że kłamie, grożąc mu zarzutami za podawanie fałszywych danych i wtargnięcie. Ale gdy sprawdzili akta, odkryli, że wszystko się zgadza, poza jednym faktem. David zmarł dwanaście lat temu. Natychmiast wysłali raport wyżej. David poszedł do łazienki. Gdy umył twarz i spojrzał w lustro, zobaczył, że rana na jego głowie całkowicie zniknęła, nie został nawet ślad. Przestraszył się jeszcze bardziej. Co się z nim działo? Wychodząc, zderzył się z jednym z oficerów. Ten spojrzał na jego nazwisko i osłupiał. David, przecież ty nie żyłeś. David przyjrzał mu się dokładnie. To był jego dawny szkolny przyjaciel, Paul. Z drżeniem w głosie chłopak zapytał: Paul, powiedz mi, co się ze mną stało?